Witam serdecznie wszystkich. W pierwszej części filmu dotyczącego Adobe Photoshop CS5 chciałbym Państwu pokazać podstawowe narzędzia zaznaczania, uruchamianie z resetowaniem Photoshopa oraz dokowanie paneli w programie Adobe Photoshop. Więc zaczynamy. Uruchamiając program Adobe Photoshop w systemie Windows mamy możliwość poza podstawowym uruchomieniem wciśnięcia skrótu klawiaturowego Shift Ctrl Alt przed uruchomieniem programu. Wcisnę, uwaga, klik. Cały czas trzymam te trzy przyciski. Powinien wyskoczyć nam komunikat z informacją o tym, czy chcemy zresetować Photoshopa. I pokazał się komunikat Delete the Adobe Photoshop Settings File. Yes. Omawiając program Adobe Photoshop, będziemy w tym ćwiczeniu, w tej części filmu korzystać z zdjęć, które przygotowałem dla Was. Po pierwsze uruchamiamy zdjęcie z widokiem z Katowic, tu jest spodek akurat. Więc zaczynamy. Po lewej stronie mamy pasek narzędziowy, w którym możemy wybierać różne narzędzia. Pasek możemy odczepiać i z powrotem przyczepiać do bocznych ścian programu. Dodatkowo możemy zamieniać jego wygląd na dwukolumnowy lub jednokolumnowy. Ja osobiście wolę jednokolumnowy. Po prawej stronie mamy pływające okna, dzięki którym możemy sobie dowolnie konfigurować potrzebne dla nas narzędzia. Tak więc możemy odczepić panel Layers, możemy go z powrotem przyczepić. Możemy przesuwać zakładki, żeby były w innej kolejności. Możemy zwinąć cały pasek lub go rozwinąć. Podobnie jest z dodatkowymi narzędziami.
Wciskamy strzałeczki, te, które są w prawym górnym narożniku każdej palety. Więc pokażę Wam ciekawą rzecz, bardzo przydatną czasami. Wybiorę kolor oraz swatches i chciałbym mieć dostęp do tych paneli z tego miejsca, ale żeby przesuwały się razem, więc chwytam za szary, ciemny szary pasek palety i stopniowo przesuwam w stronę drugiego paska. Dalej, dalej, dalej. Jak pokaże się taki niebieski paseczek, puszczam przycisk myszy. Teraz okna są ze sobą połączone. Jest to bardzo wygodne w trakcie konfigurowania swoich przestrzeni roboczych. Co to takiego przestrzeń robocza? Przestrzeń robocza to są odpowiednio skonfigurowane panele narzędziowe według naszych potrzeb. Więc jeżeli, załóżmy, zarządzam kolorem i chcę kolorować coś, malować, mogę sobie w ten sposób, jak widzicie teraz na ekranie, przygotować moją przestrzeń roboczą. Oczywiście mogę też zrezygnować z części narzędzi i po prostu te panele pozamykać. Stwierdzam, że tylko taki wygląd jest dla mnie odpowiedni i tak chciałbym zapisać taką przestrzeń roboczą. Mamy na to dwa sposoby. Pierwszy to jest naciśnięcie tej strzałki i wciśnięcie przycisku New Workspace, nowa przestrzeń robocza, gdzie nadajemy nazwę. Może po polsku napiszę. Jeżeli chcielibyśmy, żeby były uwzględniane skróty klawiaturowe, powinniśmy zaznaczyć ten przycisk. Ja zostawiam wartości domyślne, czyli bez zaznaczania tych checkboxów i klikam Save. Zobaczcie, w górnej części pojawił nam się napis kolorowanie. Oznacza to, że aktywna jest chwilę wcześniej stworzona przestrzeń robocza. Jeżeli kliknę Essential lub którąkolwiek z innych przestrzeni, na przykład Design, powinno nam się ustawić ustawienie paneli pływających zgodnie z przypisanymi dla danej przestrzeni roboczej. Co jeżeli chodzi o Essential? Widzimy, że zmienia nam się na kolorowanie, tak ustawiliśmy. Dlaczego? Dlatego, że na podstawie tej przestrzeni roboczej konfigurowaliśmy ustawienia. Więc muszę teraz, mając zaznaczone Essential, kliknąć strzałeczki Reset Essentials.
To jest domyślna przestrzeń robocza Essentials. Jeżeli kliknę teraz kolorowanie, widzimy, jak zmieniły się nam te przestrzenie robocze. Jeszcze raz Essential. Tutaj mamy jeszcze Design, Painting, fotografia. Do pracy z 3D mamy 3D, Motion, zakładka dla animacji oraz nowości w wersji CS5. Kliknę zakładkę Essential i teraz się skoncentrujemy na narzędziach do zaznaczania. Podstawowymi narzędziami do zaznaczania obiektów będą Rectangular Marquee Tool, Elliptical Marquee Tool, Single Row Marquee Tool, Single Column Marquee Tool, narzędzia Lasso z grupy Lasso, Quick Selection Tool oraz Magic Wand. To są podstawowe narzędzia do zaznaczania, więc wytłumaczę teraz, jak one działają. Załóżmy, że chciałbym zaznaczyć ten fragment niebieskiego tła. Mogę zrobić to na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, wybierając Quick Selection Tool, zwiększając końcówkę tego narzędzia, prawy, lewy nawias kwadratowy lub w górnej części panel, dzięki któremu możemy ustawić wielkość, twardość oraz odstępy w tym narzędziu. Klikam, stopniowo przesuwając w stronę tego niebieskiego paska. Następnie wybieram Dodaj do obszaru zaznaczenia. Klik, przesuwam. W środku też zaznaczymy. Widzimy, że to zaznaczenie może nie jest idealne, bo Ctrl plus Ctrl minus przybliża, oddala obraz. W tym miejscu troszeczkę za dużo zostało wzięte, więc żeby odjąć od obszaru zaznaczenia te elementy zielone, klikam ostatni przycisk Odejmij. Prawy, lewy nawias kwadratowy zmniejsza, zwiększa wielkość narzędzia. No, mniej więcej może być. Widzimy, że tutaj jeszcze zostało trochę za dużo. To też to musimy skorygować. Jest to dosyć wygodne narzędzie. Nie będzie ono super dokładne w tym przypadku, ale jest dosyć wygodne w użyciu.
Wcisnąłem spację i kliknięciami przesuwam obrazek, tak żeby na dużym powiększeniu widzieć jak najwięcej. Wciśnięcie spacji uruchamia nam narzędzie łapka, czyli narzędzie Hand Tool. Znowu Ctrl minus. Chciałbym teraz, żeby zaznaczony obszar został odwrócony, czyli chciałbym, żeby zaznaczeniem było wszystko oprócz niebieskiego. Co należy zrobić w takiej sytuacji? Wybieram Select, Inverse. Skrót klawiaturowy Shift Ctrl I. Teraz chciałbym, żeby ten fragment, ten obszar był na innej, nowej, pustej warstwie. O warstwach będziemy mówili później, ale teraz zobaczycie, do czego służy to narzędzie. Wybieram Layer, czyli warstwa, nowa, New, przez kopiowanie, Layer via Copy, skrót klawiaturowy Ctrl J. Na nowej warstwie mam już wycięte tło, został sam obrazek. Dzięki temu możemy na przykład w szybki sposób zmienić kolor tła w obrazie. Wystarczy, że pokolorujemy lub dodać po prostu inne tło, wybierając inny obrazek. Ja dla przykładu wyleję teraz jakiś wzorek, który będzie sobie w tle. Jest to bardzo dobre i proste rozwiązanie na zrobienie jakiejś nieskomplikowanej grafiki w tym przypadku. Tak wygląda sprawa narzędzia Quick Selection Tool. W górnej części mamy jeszcze opcję dla tego narzędzia. Oczywiście poza dodawaniem nowego zaznaczenia i funkcjami dodaj do obszaru, odejmij od obszaru, czy też wielkością i twardością pędzla, mamy możliwość jeszcze włączenia próbkuj wszystkie warstwy i autowzmacnianie, które daje generalnie lepsze rezultaty w trakcie prób zaznaczania. Narzędzie Refine Edge jest to narzędzie zaawansowane i będzie omawiane w późniejszych częściach filmu.
Wracając jeszcze do zakładki, w której możemy zmienić twardość oraz wielkość tego narzędzia, mamy w dolnej części możliwość włączenia, jeżeli oczywiście ktoś posiada tablet, funkcji dla tabletu, siła nacisku oraz stylus wheel, czyli kontrolowanie tego narzędzia za pomocą kółka. Więc jeżeli ktoś dysponuje tabletem, to może uruchomić tamtą funkcję. Kolejne narzędzie do zaznaczania to narzędzie z tej samej kategorii, to jest Magic Wand, czy magiczna różdżka. Daje ono możliwość szybkiego zaznaczania pewnego obszaru. W tym przypadku chciałbym zaznaczyć niebieski kolor. Wybieram narzędzie różdżka i klikam. Widzimy, że automatycznie bardzo duży obszar został zaznaczony. Ctrl D uruchamiam, żeby odznaczyć, czyli Select, Deselect, to jest druga komenda. Oczywiście jest ona aktywna tylko, gdy zaznaczenie jest aktywne. Chcielibyśmy, żeby większy obszar tego niebieskiego był uznawany przez to narzędzie. Musimy wtedy zmienić tolerancję. Ustawię może na 40, wciskam Enter, klik. Widzimy, że tutaj troszeczkę więcej tego obszaru zostało uwzględnione. Niemniej jednak dla nas dużym problemem byłoby teraz zwiększenie, myślę, do 50, ponieważ może to spowodować uwzględnienie obszarów, których byśmy nie chcieli zaznaczać. No akurat w tym przypadku całkiem nieźle zadziałało, widzimy. Czyli tak naprawdę trzema kliknięciami, zobaczcie, mamy możliwość zaznaczenia wszystkiego. Ktoś powie, no dobrze, ale co tutaj zostało zrobione? Mianowicie, pierwszy przycisk od lewej w pasku opcji, bo to jest pasek opcji. Pierwszy przycisk od lewej robi nam nowe zaznaczenie. Oznacza to, że jeżeli kliknę w innym miejscu, to to poprzednie jest automatycznie anulowane. W takim przypadku, jeżeli coś zaznaczyliśmy, a chcielibyśmy dodać do tego obszaru kolejne fragmenty, należy zaznaczyć drugi przycisk Dodaj do obszaru zaznaczenia. Trzeci to jest odejmij od obszaru zaznaczenia.
a czwarty to jest część wspólna. Dużo lepiej będziemy widzieli działanie tych przycisków w przypadku zaznaczania obiektów, które są okrągłe lub kwadratowe oczywiście. Tolerancja, wygładzanie, antyaliasing, tryb ciągłej pracy oraz próbkowanie wszystkich warstw. Przycisk Refine Edge, jak widać, jest widoczny w przypadku wszystkich narzędzi do zaznaczania. Lasso. Lasso jest narzędziem, dzięki któremu możemy odręcznie namalować fragment zaznaczenia. Czy jest ono dokładne? To jest dobre pytanie, dlatego że jeżeli ktoś dysponuje tabletem i jest wprawiony w rysowaniu, to to narzędzie na pewno będzie dla niego wygodne. Natomiast pracując myszką, na pewno nie będzie to tak dokładne, jakbyśmy chcieli. Działa ono w prosty sposób, po prostu rysujemy zaznaczenie i puszczamy przycisk myszki, wtedy zaznaczenie jest aktywne. Pojawiło nam się bardzo ciekawe tutaj, bardzo ciekawe narzędzie dodatkowe w pasku opcji, niewidoczne wcześniej, zobaczcie. Zakładka Feather. Feather, czyli wtapianie. Jeżeli jest ustawione na 0, to obrazek skopiowany na nową warstwę, wciskając Ctrl J, będzie miał bardzo ostre krawędzie. Cofnę, Ctrl Z i Ctrl D, żeby usunąć zaznaczenie. Jeżeli chciałbym, aby nasza krawędź była bardzo łagodna, załóżmy, wpiszę wartość 100, wcisnę Enter, narysuję zaznaczenie, Ctrl J, dam na nową warstwę. Widzimy, że ta krawędź stopniowo zanika. Bardzo fajna rzecz, ponieważ mamy możliwość zrobienia w prosty sposób ciekawej grafiki. Obrazek na dole stosu został pokolorowany na czarno-biały. Natomiast ten u góry nadal jest pokolorowany. Widzimy, jak stopniowo kolory uciekają do czerni i bieli. Cofnę. Jeżeli chciałbym więcej razy cofnąć, nie wciskam Ctrl Z, tylko Ctrl Alt Z, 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 w zależności od tego, ile razy chcielibyśmy cofnąć, o ile poziomów wstecz. Domyślną wartością w programie Adobe Photoshop jest to 20 możliwości cofnięcia. Jeżeli byśmy chcieli zmienić, musimy wybrać Edit, Preferencje i przejść do zakładki Performance, gdzie mamy History States, czyli stany historii, i w tym miejscu możemy zwiększyć lub zmniejszyć ich ilość. Ja zostawię wartość domyślną. Wytłumaczymy sobie teraz, w jaki sposób działa kolejne narzędzie, a mianowicie lasso wielokątne, polygonal lasso. Widzimy, że funkcje w pasku opcji są dokładnie takie same. Niemniej jednak zastosowanie tego narzędzia jest troszeczkę inne. Oczywiście efekt końcowy jest taki sam, czyli jest to zaznaczenie, natomiast działa ono w inny sposób. Po prostu pojedynczymi kliknięciami mamy możliwość narysowania jakiegoś kształtu. Aby zakończyć zaznaczenie i przejść do trybu aktywnego zaznaczenia, musimy najechać na pierwszy punkt. Obok narzędzia lasso wielokątne pojawi się kółeczko. Wtedy należy kliknąć przycisk myszki. W tym momencie to narzędzie już jest zatwierdzone i jesteśmy w trybie zaznaczenia. Ctrl D. Drugi sposób to jest taki, że rysuję pierwszy fragment zaznaczenia, a potem podwójne kliknięcie. Przejdźmy do następnego narzędzia, magnetyczne lasso. Magnetyczne lasso daje nam możliwość zaznaczania automatycznego pewnych obszarów, które są tak naprawdę mocno kontrastowe i ono tylko w tych przypadkach dobrze zdaje egzamin. Klikam na krawędź spodka, puszczam przycisk myszki i stopniowo przesuwam narzędzie. Widzimy, że w tej okolicy nastąpił problem. Przybliżę trochę. Widzimy, że to zaznaczenie nie poszło idealnie. Większość pytań, które są przy narzędziu magnetyczne zaznaczanie, to jest jak usunąć punkty kontrolne. Usuwamy je wciskając backspace. Stopniowo możemy Pomalutku po krawędzi przejeżdżać. Pamiętajcie, jeżeli jest sytuacja, że lasso nie działa tak, jakbyśmy chcieli, zawsze możemy ręcznie, klikając, dodawać punkty. Zasada łączenia, czy też zaznaczenia końcowego jest dokładnie taka sama. Musimy wrócić do punktu pierwszego. W górnej części narzędzia magnetyczne lasso mamy następujące opcje. W górnej części od lewej pierwszy przycisk to jest dodaj nowe zaznaczenie, dodaj do zaznaczenia, odejmij od zaznaczenia, współdziel. Jeżeli chodzi o to, jak to działa, będziemy to za chwilę omawiać przy narzędziach typu Rectangular Marquee. Kolejny jest to feather, czyli wtapianie, wygładzanie, szerokość, która oznacza odległość od krawędzi, aby została ona uznana za ścieżkę, która będzie przyklejana. Kontrast odpowiada za ustawienie kontrastu dla narzędzia, za przyciąganie tak naprawdę. Tak jak wspomniałem, to narzędzie będzie dobrze działało tylko wtedy, gdy będzie kontrastowa krawędź oraz obszar, który jest no, jakby po drugiej stronie tej krawędzi. Frekwencja jest to częstotliwość stawiania punktów na ścieżce oraz ostatni przycisk jest przydatny w szczególności, gdy mamy tablet. Dzięki niemu wielkość narzędzia jest zwiększana przyciśnięciem piórka. Tak wyglądają kwestie związane z narzędziem lasso magnetyczne. Kolejne narzędzia, Rectangular Marquee Tool, służą do zaznaczania na podstawie kształtu. Czyli jeżeli wybiorę Rectangular Marquee, mam możliwość zaznaczenia albo kwadratu, albo prostokątu. Prostokąt lub kwadrat będziemy osiągać w bardzo prosty sposób. Jeżeli chcę mieć pewność co do tego, czy to będzie kwadrat, wciskam Shift. Wiem wtedy na pewno, że będą zachowane proporcje. Natomiast prostokąt rysujemy po prostu z ręki. Co nam to daje? Jeżeli załóżmy narysuję takie zaznaczenie i wcisnę przycisk Ctrl J, dzięki temu na nową warstwę została skopiowana dokładnie taka ramka, jaką mieliśmy przed chwilą zaznaczoną, czyli prostokątne zaznaczenie. W przypadku narzędzia elipsa oczywiście będzie to kształt albo elipsy, albo okrąg. Więc żeby był okrąg, dociskam Shift, elipsa to rysowanie po prostu z wolnej ręki. Ctrl D, odznaczamy zaznaczenie. Wracając do naszych zaznaczeń, jeżeli byśmy chcieli, aby nasze zaznaczenie prostokątne było wtopione, to oczywiście musimy dodać feather. Zaznaczam fragment obrazu, Ctrl J i na nowej warstwie mam fragment razem z wtopieniem. Wyjaśnienie tych przycisków. Nowe zaznaczenie to po prostu nowe zaznaczenie. Każde kolejne kliknięcie będzie powodowało anulowanie wcześniejszego i narysowanie kolejnego. Zmienię na 0 w tym momencie. Jeszcze raz rysuję zaznaczenie. Teraz chciałbym, żeby do tego zaznaczenia był dodany jakiś inny fragment. Klikam kolejny przycisk. Dzięki temu mam możliwość dodania do obszaru zaznaczenia kolejnych obszarów. Przycisk trzeci daje nam możliwość odjęcia od obszaru zaznaczenia fragmentów, a ostatni zostawia tylko część wspólną. W przypadku narzędzia do zaznaczania, narzędzia prostokątnego, mamy jeszcze coś takiego jak style i dzięki temu możemy ustalić na przykład, ja na chwilę wyłączę, Ctrl D, dzięki temu możemy ustalić na przykład proporcje, ile pikseli na ile pikseli ma mieć nasz zaznaczony obszar. Wtedy wiem na pewno, że on nie będzie większy niż to, co wpiszemy tutaj, te parametry. Bardzo duży jest obrazek, więc zmienię 1000 na 1000, a nie 100 na 100. Klik i wiem, że to jest na pewno ta wielkość. Wtedy nie muszę click and drag robić, czyli rysować, po prostu kliknięcie rysuje nam określoną wielkość. No i oczywiście mamy dostęp do narzędzia Refine Edge. Tak wyglądają narzędzia do zaznaczania. Jeszcze Single Row Marquee Tool oraz Single Column dają możliwość zaznaczenia pojedynczej linii pikseli w pionie lub w poziomie. Jest to w szczególności przydatne, gdy projektujemy layout do strony internetowej. Wtedy bardzo często jest to wykorzystywane.
Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do części drugiej.